Ojczyzną powiększenia pośladków jest Brazylia, gdzie miałem okazję szkolić się u doktora Raula Gonzalesa w São Paulo. I drugie miejsce to Miami Beach, które również odwiedziłem i gdzie obserwowałem operacje wykonane przez doktora Constantino Mendietę. Nazywam się Kamil Pietrasik, jestem specjalistą chirurgii plastycznej oraz chirurgii ogólnej. Posiadam polskie i amerykańskie prawo wykonywania zawodu. Odbyłem szkolenia w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii i w innych krajach świata. Do tej pory wykonałem ponad 5000 operacji z zakresu chirurgii plastycznej. Pierwszą metodą są ćwiczenia. Przez intensywne ćwiczenia mięśni pośladkowych może dojść do ich powiększenia, przez co zwiększa się objętość pośladków. Gdy ćwiczenia nie są w stanie zaspokoić oczekiwań pacjentów, wówczas rozwiązaniem jest interwencja chirurgiczna. Pośladki można powiększyć, przeszczepiając tkankę tłuszczową, wykonując tak zwany Brazilian Butt Lift lub za pomocą implantów. A często kojarzy się obecnie obydwie te metody, czyli i implant, i przeszczep tkanki tłuszczowej w mniejszym zakresie. Operację powiększenia pośladków powinien wykonać chirurg plastyczny, który ma doświadczenie w tego typu zabiegach. Operacje pośladków, szczególnie te związane z powiększeniem pośladków, przeszczepem tkanki tłuszczowej, mogą mieć bardzo poważne powikłania, włącznie z powikłaniami śmiertelnymi. W związku z czym powinny być wykonywane przez osobę posiadającą bogate doświadczenie w tego typu zabiegach. W stanie Floryda w Stanach Zjednoczonych obecnie powiększenie pośladków przy pomocy przeszczepu własnej tkanki tłuszczowej jest możliwe tylko pod kontrolą USG. W swojej praktyce stosuję monitorowanie USG w czasie zabiegów powiększenia pośladków tłuszczem. Wówczas tłuszcz nie jest podawany na ślepo, a pod kontrolą obrazu USG, co pozwala ograniczyć jego niewłaściwe zdeponowanie, co w konsekwencji mogłoby przyczynić się do powstania groźnych powikłań.
Powiększenie pośladków wykonujemy u osób, które mają wrodzony deficyt mięśni pośladkowych, jednostronny lub dwustronny, a także u osób ze wskazań estetycznych, które są niezadowolone z posiadanej objętości pośladków. Należy podkreślić, że na rozwój tej operacji potężny wpływ miały social media, a konkretnie image wykreowany przez osoby takie jak Jennifer Lopez czy Kim Kardashian oraz kult pośladków w kulturze latynoamerykańskiej. Wystarczy przejść na plażę w Rio de Janeiro albo w Miami, aby zobaczyć, jak inne są proporcje latynosek, szczególnie jeśli to dotyczy objętości pośladków. Ojczyzną powiększenia pośladków jest Brazylia, gdzie miałem okazję szkolić się u doktora Raula Gonzalesa w São Paulo, i drugie miejsce to Miami Beach, które również odwiedziłem i gdzie obserwowałem operacje wykonane przez doktora Constantino Mendietę. Te dwa nazwiska jakby stoją u podstawy operacji estetycznych pośladków dzisiaj. Przygotowania do operacji powiększenia pośladków, która przeprowadzana jest w znieczuleniu zewnątrzoponowym albo znieczuleniu ogólnym, nie odbiegają od standardowego przygotowania do innych operacji wykonywanych w tego rodzaju znieczuleniu. Pacjentki przed operacją otrzymują pełen zestaw zaleceń do operacji, jak i po operacji, tak żeby dobrze przygotować się do zabiegu, jak i do rekonwalescencji. Tak jak w każdej innej operacji, tak i tutaj w czasie konsultacji przed powiększeniem pośladków oczekiwanie pacjenta musi się spotkać z możliwościami technicznymi chirurga. W przypadku, gdy oczekiwania pacjenta dotyczące objętości pośladków są zbyt duże, czyli krótko rzecz ujmując, pacjenci oczekują zbyt dużego powiększenia pośladków, w takich przypadkach niestety odmawiam wykonania operacji. Technika, którą stosuję, polega na umieszczeniu implantu w obrębie mięśnia lub przeszczep tkanki tłuszczowej.
Często jest to połączenie metody jednej i drugiej. Średnica mięśnia determinuje nam wielkość implantu, średnicę implantu, którą możemy zastosować. Jeżeli mięsień jest wąski, wówczas nie możemy zastosować dużych implantów, gdyż implant będzie się wydobywał spoza obrębu brzuśca mięśnia pośladkowego większego, co będzie się objawiało na zewnątrz nierównością. Z kolei podanie zbyt dużej objętości tkanki tłuszczowej do pośladków niesie ze sobą ryzyko obumarcia przeszczepionej tkanki tłuszczowej, w związku z czym całkowitego zniwelowania wyniku operacji. Operacja powiększenia pośladków na przestrzeni ostatnich lat ewaluowała. Obecnie najczęstszym sposobem jest tak zwane podejście hybrydowe, czyli stosuje się implant, który zakładany jest wewnątrz mięśnia, czyli nie pod mięsień, nie nad mięsień, ale wewnątrz mięśnia. Dzięki temu implant całkowicie pokryty jest tkanką mięśniową ze wszystkich stron. Natomiast okolice boczne pośladków najczęściej uzupełniane są, tam gdzie już implant nie sięga, uzupełniane są przeszczepem własnej tkanki tłuszczowej. Każda operacja pośladków wiąże się także z liposukcją talii oraz pleców, przez co poprawia się definicja pośladków i sam wynik wizualizacyjny, optyczny jest lepszy niż byłby to za sprawą samego powiększenia pośladków. Powiększenie pośladków przy pomocy przeszczepu własnej tkanki tłuszczowej w pierwszej kolejności polega na pobraniu tłuszczu na zasadach liposukcji. Tłuszcz pobierany jest z talii, grzbietu, brzucha, ud, z tych okolic, gdzie występuje on w nadmiarze. Po przygotowaniu tłuszczu przy pomocy kaniul zostaje wprowadzony pod kontrolą USG w tkankę podskórną bezpośrednio nad powięź mięśnia pośladkowego większego. Dzięki temu tłuszcz znajduje się odpowiednio głęboko i nie widzimy nieregularności na powierzchni pośladków. Czas trwania tego zabiegu uzależniony jest od ilości miejsc, z których musimy pobrać tłuszcz, jak i samej objętości tłuszczu przeszczepianego. Z reguły nie przekracza 3 godzin.
Powiększenie pośladków przy pomocy implantów wykonywane jest z dwóch niewielkich cięć długości 4 cm znajdujących się w szparze pośladkowej i trwa 2,5 godziny. Po powiększeniu pośladków pacjenci z reguły spędzają noc w klinice bez względu na rodzaj metody zastosowanej. Najbardziej uciążliwymi ograniczeniami pacjentów po operacji pośladków jest bezwzględny zakaz siedzenia przez 7 dni i zakaz spania na plecach lub na bokach przez miesiąc po operacji. Uregulowana cukrzyca nie jest przeciwwskazaniem do żadnej operacji. Pacjenci z dobrze kontrolowaną cukrzycą mają prawidłowe wartości glikemii, tak jak ludzie zdrowi, i nie jest to żadne przeciwwskazanie do jakiejkolwiek operacji. Implanty pośladków założone wewnątrz mięśnia pośladkowego większego, dzięki temu, że posiadają pokrycie 3-centymetrowej warstwy mięśnia, a następnie powięzi pośladkowej oraz podskórnej tkanki tłuszczowej, nie są wyczuwalne tak, jakby to były implantowane w warstwie podskórnej. Dlatego obecnie standardem jest wszczepianie implantów w obręb mięśnia. Implant pośladków działa jak ekspander, w związku z czym przyczynia się do rozciągnięcia tkanek pośladków. Ale nie obserwowałem nigdy takiej sytuacji, aby wszczepiony implant spowodował pojawienie się wiotkości na skórze czy pojawienie się rozstępów. Po operacji pośladków przy pomocy przeszczepu tkanki tłuszczowej, jak też i przy pomocy implantu założonego w obręb mięśnia pośladkowego większego, nie obserwowałem zaburzeń czucia w tych okolicach. Analizując dane z piśmiennictwa, spotkałem się z doniesieniami sporadycznymi o przejściowym zaburzeniu czucia w okolicy pośladkowej po operacji powiększenia implantami, jak też i przeszczepem tkanki tłuszczowej.
Implanty pośladków obecnie stosowane są wypełnione silikonem, jak też i otoczka zewnętrzna zbudowana jest z silikonu. Implanty te cechuje bardzo duża wytrzymałość, gdyż implanty muszą wytrzymać w czasie siadania, siedzenia, w czasie chodzenia, w czasie tych czynności, które powodują ucisk na implant. Mięsień pośladkowy, który jest jednym z mięśni prostujących staw biodrowy, czyli jest zaangażowany w czasie chodzenia, kurcząc się, również wywiera ucisk na implant. Ale implanty są tak skonstruowane, aby nie ulec fragmentacji pod wpływem nacisku. Operacja powiększenia pośladków przy pomocy implantów nie niesie ze sobą ryzyka utraty życia. Natomiast operacja przy pomocy przeszczepu tkanki tłuszczowej takie ryzyko niesie. Ryzyko powikłań powiększenia pośladków przeszczepem tkanki tłuszczowej zostało znacznie zmniejszone przez stosowanie śródoperacyjnego USG. Jest to wytyczna władz stanu Floryda, gdzie operacje te wykonywane były bardzo często i gdzie niestety doszło do kilku powikłań śmiertelnych. Dzięki monitorowaniu USG widzimy dokładnie, gdzie znajduje się końcówka kaniuli, w sąsiedztwie jakich struktur podajemy tłuszcz i staramy się, aby znajdowała się ona jak najdalej od dużych naczyń, co pozwala wyeliminować ryzyko wystąpienia zatorowości tłuszczowej. W historii powiększenia pośladków przy pomocy implantów stosowano kilka miejsc. Najpierw wszczepiano implant w okolicę pośladkową nad mięsień, co powodowało, że implant był widoczny i wyczuwalny ze względu na pokrycie wyłącznie tylko tkanką tłuszczową i skórą. Następnie stosowano implant podmięśniowo, co niestety niosło za sobą ryzyko ucisku na znajdujące się pod mięśniem pośladkowym większym struktur jak nerw kulszowy oraz naczynia pośladkowe, co powodowało u niektórych pacjentek parestezję w zakresie kończyny dolnej. Obecnie złotym standardem w mojej praktyce jest połączenie powiększenia pośladków przy pomocy implantu oraz przeszczep tkanki tłuszczowej wraz z liposukcją talii.
Implant umieszczony w obrębie mięśnia pośladkowego większego nadaje większą projekcję pośladkom, natomiast nie działa on tam, gdzie nie ma mięśnia, czyli w okolicach dołów nadkrętarzowych, czyli części bocznej pośladków, czyli przy pomocy tkanki tłuszczowej wypełniam doły nadkrętarzowe i nadaję owalny kształt konturom pośladków. Po wszczepieniu implantu w obręb mięśnia pośladkowego większego nie zostaje upośledzona jego funkcja. Badania i publikacje doktora Fernando Serry z Rio de Janeiro jasno to pokazują.